Cześć.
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 Co tam?
Słuchajcie.
A gdzie masz plecak?
Zostawiłem przy drzwiach. <clears throat> Słuchajcie, bo dzisiaj na angielskim ogólnie no zachciało mi się iść do łazienki, no wiecie, no na dwójeczkę.
No i?
No i ja mówię do pani <clears throat> Panią, mogę iść do kibla? A ona Maciek. Okej, ale jesteśmy na angielskim, więc powiedz to po angielsku, wtedy cię puszczę.
No.
No dobrze. <clears throat> I'm gonna shit my pants right now!
Co?
Ona, to, dobra, idź. Tylko wróć. No.
To co to znaczyło?
Może się zaraz zesram w gacie.
No i?
No co, poszedłem, wysrałem się i wróciłem, nie?
No poszedł, no co, miał się zesrać w pracy? Ech.
To wszystko?
No to wszystko, no. A na co czekaliście? Że nie wiem, wezmę palca je skręcę, czy co?
No nie wiem, może wysadzisz szkołę?
To jeszcze nie dzisiaj.
A, no.
To na koniec roku. Może.
Dobra.